O, dis, suko. Dis na Kamila. Kamilku jebany, oddawaj kasę, pokaż swoją chuju klasę. Zobaczymy, czy jesteś taki chojrak. Z ciebie jest dosłownie ślimak. Taki oślizgły, dosłownie mówię ci to ponownie. Matka cię kurwa robiła, ciebie kurwa rodziła. Nienawidzę cię kurwa tak mocno, że rozwaliłbym ci łeb. I będzie jeb. Wal się chuju, nie mów tak o królu. Ja jestem królem rapu, a ty kim jesteś? Ślimakiem pierdolonym, dosłownie downowym. Nie wiem, po co postanowiłem ponowić kontakt. To był ten fakt. Dobrze wiedziałem, że będziesz mnie wyzywał. Obraźliwe teksty wysyłał. Mam już ciebie w dupie. Rodzice cię robili na drucie. Niepotrzebnie się tobie dawałem. To było moim dramatem. Popatrz się kurwa na siebie, a nie oceniasz ludzi po okładce. To jest już po moim rozdziale. Jesteś chujem, nic poza tym. Jedzie dym. Dobranocka chuju walony, jesteś już spalony.